Czy zastanawiałeś się kiedyś, czy jesteś naprawdę przygotowany na niespodzianki, które życie ma dla ciebie? A co jeśli jedną z tych niespodzianek będzie znaczące spotkanie kierowane przez wyższe siły? Często ignorujemy znaki lub nie otwieramy naszego serca z powodu strachu lub niepewności. Ale co jeśli teraz jest właściwy moment na głęboką zmianę, na przyjęcie kogoś wyjątkowego, kto jest ci przeznaczony z boskich powodów? Jak się dowiedzieć, czy jesteś gotowy, aby otrzymać ten dar? Nazywam się Eduardo i w tym filmie pomogę ci zastanowić się i przygotować na ten wyjątkowy moment. Zrozumienie złożoności relacji i wrażliwości, która z nimi się wiąże, nie jest łatwe. Wielu z nas nosi blizny po przeszłych miłościach, głębokie urazy, które każą nam zastanawiać się, czy warto ryzykować ponownie. Wiemy, że otwarcie się na nowo jest wyzwaniem, zwłaszcza gdy wcześniejsze doświadczenia pozostawiły nas ostrożnymi w kwestii zaufania i miłości. Myśl o oddaniu się nowemu związkowi może wywoływać dyskomfort, szczególnie jeśli odczuliśmy na własnej skórze ból zdrady lub rozczarowania miłosnego. Jednak istnieje większa prawda, którą często ignorujemy w obliczu strachu i wahania. Obietnica, że nadzieja zakotwiczona w boskiej miłości nas nie zawiedzie. Jest to jasne przesłanie zawarte w liście do Rzymian 5, przypominające nam o bezwarunkowej miłości, która przekracza nasze przeszłe rany i zaprasza nas do patrzenia w przyszłość z pozytywnym oczekiwaniem. W tym procesie uzdrawiania i otwierania się na nowo kluczowe jest uświadomienie sobie, że nasza niechęć do otwarcia się ponownie może oddalić nas od planów, które Bóg ma dla nas. Często ten strach przejawia się w postaci różnych wymówek, aby nie angażować się, co jest wyraźnym znakiem serca, które jeszcze nie znalazło wystarczającego pokoju i nadziei, aby iść naprzód. Ta opór może prowadzić do ignorowania możliwości poznania kogoś wyjątkowego, kogoś, kto mógłby być dokładnie tym, czego potrzebujemy i co Bóg dla nas zaplanował. Tendencja do zamykania się na miłość, trzymania się wzorców, które nie istnieją, lub odrzucania potencjalnych partnerów bez ich poznania jest odzwierciedleniem strachu przed ponownym zranieniem. Jednak robiąc to, odmawiamy sobie szansy na doświadczenie prawdziwej miłości i spełnienie, które może być istotną częścią naszego przeznaczenia. W obliczu tych wyzwań, przesłanie, które przekazuję, nie jest naciskiem na wejście w romantyczny związek bez zastanowienia. Wręcz przeciwnie, jest to zaproszenie do rozważenia możliwości ponownego otwarcia swojego serca, z pełną świadomością, że Bóg może przygotowywać kogoś niezwykle specjalnego, aby wkroczył w twoje życie. Kogoś, kto nie tylko rozumie twoje zmagania, ale także jest gotów iść u twojego boku, dzieląc się miłością, wsparciem i zrozumieniem.
Aby to się stało, niezbędne jest utrzymanie otwartego umysłu i serca na nadarzające się okazje. Pozwól sobie rozważyć, że następne znaczące spotkanie w Twoim życiu może być czymś więcej niż przypadkiem. Może to być boski znak, starannie zaplanowany dar, mający na celu wzbogacenie Twojego życia i przyniesienie Ci radości oraz spełnienia. Otwartość na nowe wymaga odwagi, gotowości do ponownego wystawienia się na wrażliwość i przede wszystkim wiary w większy plan, który nas prowadzi. Uznanie i akceptacja tego nie jest tylko aktem nadziei, ale także krokiem w stronę przyszłości, w której miłość w najczystszej i najprawdziwszej formie jest nie tylko możliwa, ale obfituje. Pozwalając sobie na tę szansę, dajesz przestrzeń na to, aby mogły się wydarzyć cuda, aby boska miłość przekształciła twoje życie w sposób, którego nigdy nie wyobrażałeś sobie jako możliwy. Często napotykamy wyzwania i przeszkody, które każą nam zastanawiać się, czy naprawdę jesteśmy gotowi przyjąć kogoś wyjątkowego do naszego życia. Czasami, nawet gdy ta osoba się pojawia, może istnieć wewnętrzny opór, wahanie przed otwarciem naszego serca, być może z powodu wcześniejszych obaw lub uraz. Faktem jest, że wszyscy pragną znaleźć swoją bratnią duszę, ale są momenty, kiedy ta osoba nie odpowiada naszym oczekiwaniom lub nasza chęć do związku może zmalać z powodu przeszłych doświadczeń. W takich sytuacjach możesz nie przyjąć tej osoby z otwartymi ramionami. W rzeczywistości możesz ją odsunąć. Ten film zagłębia się w powszechne przyczyny tej oporności, oferując alternatywy, które mogą pomóc w pokonaniu tych barier. Jednym z najistotniejszych powodów tej niechęci jest brak wiary w zgodność. Często uważamy, że wiemy dokładnie, czego chcemy w partnerze. Kogoś, kto dzieli nasze zainteresowania, jest zgodny z naszymi wartościami lub po prostu kogoś, kto sprawia, że czujemy się dobrze. Jednak rzeczywistość zgodności wykracza daleko poza te mentalne listy. Dotyka czegoś głębszego, czego nie zawsze możemy sami dostrzec. Idea, że serce chce, czego chce, sugeruje wolność wyboru opartą wyłącznie na pragnieniu. Jednak to pragnienie może być zwodnicze, prowadząc nas do ignorowania wyraźnych znaków niezgodności lub idealizowania kogoś, kto nie jest tym, czego naprawdę potrzebujemy. Przysłowia 16 oferują pokorną i pouczającą perspektywę. Mimo że robimy plany, istnieje większa siła, Bóg, Wszechświat, siła, w którą zdecydujesz się wierzyć, która kieruje naszymi krokami. To nie oznacza, że jesteśmy skazani na z góry ustalone przeznaczenie bez wyboru, ale raczej, że istnieje większa mądrość, która może nas prowadzić do zdrowszych i bardziej znaczących relacji. Ta boska lub uniwersalna wskazówka przypomina nam, że mimo iż myślimy, że wiemy, co jest dla nas najlepsze, nasza wizja jest ograniczona.
Możemy zamykać się na ludzi, którzy na pierwszy rzut oka nie wydają się odpowiadać naszej liście życzeń, ale w rzeczywistości mają dokładnie to, czego potrzebujemy, aby się rozwijać, kochać i być szczęśliwymi. Niechęć do zaakceptowania tego często wynika ze strachu. Strachu przed zranieniem, strachu przed popełnieniem błędu lub po prostu strachu przed nieznanym. Jak więc możemy stawić czoła i pokonać te wątpliwości dotyczące miłości i zgodności? Po pierwsze, kluczowe jest uznanie i zaakceptowanie, że nie wiemy wszystkiego. To nie tylko nas upokarza, ale otwiera nasze serca na naukę i doświadczenie rzeczy, których nigdy sobie nie wyobrażaliśmy. Akceptacja, że nasze plany mogą nie być najlepsze i że może istnieć bardziej wzbogacająca droga dla nas, jest pierwszym krokiem do prawdziwego znalezienia miłości i satysfakcji. Również istotne jest pielęgnowanie otwartego umysłu. Oznacza to danie szansy komuś, kto nie spełnia wszystkich punktów z naszej listy, ale budzi w nas coś prawdziwego i głębokiego. Może to oznaczać ponowną ocenę tego, co uważamy za nie do negocjacji u partnera i odkrycie, że niektóre rzeczy, które wcześniej ceniliśmy, nie są tak ważne jak połączenie, wzajemny szacunek i miłość. Na koniec, zaufanie do tego procesu wymaga wiary. Wiary w siebie, w swoją zdolność do kochania i bycia kochanym oraz wiary w większą siłę, która nas prowadzi. To nie znaczy, że powinniśmy ignorować swoje rozeznanie lub sygnały ostrzegawcze, ale że jesteśmy gotowi zaufać, że może istnieć większy plan dla naszego życia miłosnego. Pasja jest potężną siłą, zdolną poruszać góry i tworzyć historie miłosne jak z romansu. Jednak ta sama pasja ma potencjał, by przyćmić nasze osądy, prowadząc nas do przymykania oka na poważne problemy lub usprawiedliwiania zachowań, które w innych okolicznościach byłyby nieakceptowalne. Księga Jeremiasza, rozdział 17, prowadzi nas do głębokiej refleksji nad zwodniczą naturą ludzkiego serca, podkreślając potrzebę zachowania jasnej perspektywy, nawet gdy jesteśmy owładnięci miłością. To biblijne ostrzeżenie nie jest tylko echem dawnych mądrości. Znajduje ono oddźwięk w bardzo realnych i niestety powszechnych sytuacjach w naszym społeczeństwie. Znaczącym przykładem jest kwestia przemocy domowej. Ofiary tego rodzaju nadużyć często tkwią w cyklu usprawiedliwień, niezdolne dostrzec rzeczywistość swojego cierpienia z powodu miłości, jaką czują do swojego oprawcy. Jest to przykład skrajny, ale służy do zilustrowania, jak miłość i pasja mogą zaślepić nas naprawdę i prowadzić nas ścieżkami, które zagrażają naszemu fizycznemu i emocjonalnemu dobrostanowi. Pasja, choć intensywna i często celebrowana jako szczyt romantycznych uczuć, musi być równoważona rozumem i refleksją. Ignorowanie czerwonych flag lub usprawiedliwianie toksycznych zachowań w imię miłości może prowadzić nas do niebezpiecznych sytuacji, gdzie koszt emocjonalny może być druzgocący.
Rozpoznanie sygnałów ostrzegawczych i kwestionowanie własnych percepcji oraz uczuć jest kluczowe dla utrzymania zdrowych i bezpiecznych związków. Przesłanie tutaj nie jest unikanie miłości czy pasji, ale podejście do nich z zdrową równowagą emocji i racjonalności. Kluczowe jest słuchanie naszej intuicji i zwracanie uwagi na sygnały ostrzegawcze, nawet gdy nasze serce próbuje nas przekonać do czegoś innego. Nauka rozróżniania między prawdziwą, zdrową miłością a ślepą pasją jest ważnym krokiem do budowania relacji opartych na wzajemnym szacunku, zaufaniu i bezpieczeństwie. Dodatkowo, niezwykle ważne jest szukanie wsparcia, gdy znajdujemy się w sytuacjach wątpliwości lub zamieszania. Rozmowa z zaufanymi przyjaciółmi, szukanie profesjonalnej porady lub nawet zasięgnięcie rad z wiarygodnych źródeł może pomóc nam zobaczyć naszą sytuację z nowej perspektywy. Samoświadomość i autorefleksja są potężnymi narzędziami w podróży do zrozumienia naszych własnych serc i podejmowania decyzji, które promują nasze dobro i szczęście. Przyznanie, że nie mamy wszystkich odpowiedzi, zwłaszcza w sprawach serca, jest aktem pokory i odwagi. Często tworzymy plany i tworzymy oczekiwania oparte na naszych własnych doświadczeniach i pragnieniach, zapominając, że życie w swojej nieskończonej mądrości ma dla nas większe i bogatsze plany. Księga Przysłów 14 przypomina nam o znaczeniu uznania tej prawdy, wskazując, że drogi, które wydają się nam słuszne, bez boskiego przewodnictwa mogą prowadzić do zguby. Ta percepcja nie jest tylko kwestią wiary, jest otwarciem na doświadczenia, które przekraczają nasze ograniczone rozumienie. Otwierając się na nieoczekiwane, zwłaszcza w miłości, dajemy przestrzeń na bycie zaskoczonymi przez ludzi, którzy na pierwszy rzut oka mogą nie pasować do wzoru idealnego partnera. To otwarcie na nieznane kryje w sobie prawdziwą magię miłości, zdolność do wzrostu, nauki i ostatecznie odnalezienia radości i satysfakcji w sposób, którego nigdy byśmy nie przewidzieli. Zaufanie do tego procesu oznacza odpuszczenie naszych osądów i uprzedzeń. Oznacza zrozumienie, że miłość często przychodzi w formach, których nie rozpoznajemy od razu. Może to być ktoś, kto nas wyzywa, kto wyciąga nas z naszej strefy komfortu, lub nawet ktoś, kto na pierwszy rzut oka wydaje się być przeciwny temu, czego myśleliśmy, że chcemy. Jednak właśnie w tym wyzwaniu, w tej różnicy, możemy znaleźć potencjał do prawdziwego wzrostu i miłości, która jest zarówno transformująca, jak i wzbogacająca. Zrozumienie tego wymaga aktu wiary, wiary w coś większego niż my sami, niezależnie od tego, czy nazywasz to Bogiem, przeznaczeniem, wszechświatem czy jakąkolwiek inną siłą.
Oznacza to wiarę, że istnieje plan dla naszego szczęścia, nawet jeśli nie widzimy go wyraźnie. A gdy ta wiara jest wprowadzana w życie, otwieramy się nie tylko na miłość, ale na nowy poziom zrozumienia, co oznacza być naprawdę połączonym z inną istotą ludzką. Jeśli wahasz się w kwestii miłości z powodu strachu, przeszłych doświadczeń lub niewiary w możliwość znalezienia kogoś, kto znacząco uzupełni twoje życie, może nadszedł czas, aby zastanowić się nad tymi oporami. Zapytaj siebie, czy te uczucia opierają się na konkretnych realiach, czy na nieuzasadnionych obawach. Otwarcie serca na miłość może wydawać się skokiem w nieznane, ale jest to również krok w kierunku życia pełnego radości i odkryć. Poszukiwanie miłości to droga nieustannej nauki i otwartości. Zaufanie, że jesteśmy prowadzeni do znalezienia prawdziwej miłości, wymaga cierpliwości, wiary i gotowości do akceptowania miłości w różnych formach. Wiele z nich może być zaskakujących. Pozwól sobie przeżywać tę przygodę, ufając, że ostatecznie miłość, którą znajdziesz, będzie dokładnie tym, czego potrzebujesz, aby uzupełnić i wzbogacić swoje życie w sposób, jakiego nigdy nie mogłeś sobie wyobrazić. Przezwyciężenie złamanego serca to intymna i często trudna podróż. Rany pozostawione przez przeszłe relacje mogą tworzyć niewidzialne bariery, które uniemożliwiają nam ponowne otwarcie serca z obawy przed ponownym zranieniem. Jednak właśnie w tym momencie wrażliwości jesteśmy zaproszeni do ćwiczenia wiary i nadziei, kluczowych filarów do emocjonalnego uzdrowienia i przyjmowania nowych błogosławieństw w naszym życiu. Filipian 3 zachęca nas, aby patrzeć naprzód, nie trzymać się bólu i porażek z przeszłości, ale skupić się na możliwościach i obietnicach przyszłości. Jeremiasz 29 rozszerza tę wizję, wzmacniając zapewnienie, że Bóg ma plany dobrobytu, a nie katastrofy, aby dać nam przyszłość pełną nadziei. Ta boska obietnica jest nie tylko balsamem dla zranionych dusz, ale także zaproszeniem do zaufania nieznanemu, do wiary, że poza bólem są dla nas przygotowane większe i piękniejsze plany. Przyjęcie tego zaproszenia wymaga odwagi, kroku poza cienie przeszłości, w kierunku światła nowego początku. Trudność w odpuszczeniu i ruszeniu naprzód nie jest przeszkodą nie do pokonania, ale naturalnym etapem procesu uzdrawiania. Pozwolenie sobie na odczuwanie, uznanie bólu i stopniowe jego puszczenie otwiera serce na nowe doświadczenia, nowe miłości. Zaufanie Bogu i Jego planowi dla naszego życia oznacza wiarę, że On prowadzi nas do kogoś, kto może przynieść radość, dopełnienie i prawdziwą miłość, nawet jeśli ta osoba jest zupełnie inna niż ta, którą sobie wyobrażaliśmy.
Bóg w swojej nieskończonej mądrości zna nasze najgłębsze potrzeby, nasze najintymniejsze pragnienia i zawsze działa na naszą korzyść, nawet gdy tego nie dostrzegamy. Jego stała obecność w naszej podróży w chwilach radości i bólu przypomina nam, że nie jesteśmy sami. On pragnie naszej pełnej szczęśliwości i oferuje nam możliwości wzrostu również poprzez relacje, które nas wyzwalają, kształtują i wzbogacają. Dlatego stawienie czoła strachowi przed nowym początkiem jest aktem odwagi, świadectwem naszej zdolności do przezwyciężenia i naszej wiary w większą miłość, która nas otacza. Nie jest to łatwe, ale możliwe. Z cierpliwością, modlitwą i zaufaniem znaleźć drogę powrotną do światła, nadziei i miłości. Nie pozwól, aby blizny z przeszłości dyktowały Twoją przyszłość. Zamiast tego otwórz się na nieskończone możliwości, które czekają, ufając, że najlepsze jeszcze przed Tobą. Akceptacja boskiej miłości we wszystkich jej formach jest kluczowym krokiem do uzdrowienia i życia pełnym i obfitym życiem. Bóg ma dla nas najlepsze, a zaufanie do tej miłości to pierwszy krok do odkrycia radości, jakie niesie przyszłość. Niech ten film będzie przypomnieniem, abyś bardziej ufał Bogu i mniej polegał na swoim własnym rozumieniu i pragnieniach. Niech otwarcie serca na boską miłość przygotuje cię do otrzymania błogosławieństw, które Bóg dla ciebie przygotował. Przede wszystkim żyj w harmonii z boską wolą, zawsze szukając mądrości i przewodnictwa Boga we wszystkich swoich decyzjach i relacjach. Bądź uważny i otwarty na zmiany, wiedząc, że wszechświat zawsze dba o ciebie. Kliknij przycisk poniżej, aby przyjąć tę wiadomość i jej błogosławieństwa oraz zostaw pozytywny komentarz, aby szerzyć dobroć. Czy wiesz, że istnieje obraz twojej możliwej bratniej duszy, którą możesz teraz odkryć? Może to być ktoś, kogo już znasz, lub ktoś, kto dopiero pojawi się w twoim życiu. Nie przegap ważnej wiadomości, która czeka na ciebie w następnym filmie. Niech wszechświat prowadzi twoje kroki z miłością i mądrością. Amen.